Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawiać, przedstawić Państwu badania T N S O B O P odnoszące się do mm, obiektywizmu mediów w Polsce. Szanowni Państwo, poprosiliśmy T N S O B O P o sprawdzenie, komu sprzyjają główne stacje telewizyjne. I mamy odpowiedź, mamy slajd, który pokazuje. I zadaliśmy pytanie grupie respondentów, tysiącu osobom, jak pani uważa, komu najbardziej sprzyjają stacje telewizyjne w Polsce? Kiedy popatrzymy na wyniki dotyczące T V N-u i T V N dwadzieścia cztery, to więcej badanych mówi o ich stronniczości niż bezstronni-, bezstronności. T V N koalicji rządowej P O P S L trzydzieści jeden procent, opozycji prawicowej PiS dwa procent, opozycji lewicowej jeden procent, jest bezstronna dwadzieścia osiem procent, nie wiem trzydzieści osiem procent. Jeśli chodzi o T V N, to koalicji rząd-, rządzącej dwadzieścia osiem procent respondentów, opozycji prawicowej PiS dwa procent, opozycji lewicowej jeden procent, jest bezstronna dwadzieścia sześć procent. Te badania pokazują, jak bezstronną telewizją jest T V N i T V N dwadzieścia cztery. Jeśli chodzi o telewizję publiczną, te program pierwszy, trzynaście procent respondentów uważa, że koalicji rząd-, rządzącej P O P S L sprzyja trzynaście procent, opozycji prawicowej PiS trzynaście procent, opozycji lewicowej S L D jeden procent, jest bezstronna trzydzieści pięć procent. Jeśli chodzi o drugi program Telewizji Polskiej, trzydzieści sześć procent respondentów uważa, że jest bez, bezstronna. Niezłe wyniki ma również w tej kwestii, y, y, Polsat. Ym, Szanowni Państwo, jak pokazuje sondaż T N S O B O P o stronniczości T V N i T V N dwadzieścia cztery są przekonane osoby w wieku, często osoby w wieku dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu lat, mieszkańcy miast powyżej pięciuset tysięcy, y, mieszkańców, osoby z wyższym wykształceniem, kierownicy, prywatni przedsiębiorcy, osoby interesujące się pol-, y, polityką. Chciałabym zwrócić uwagę, że te badania są zbieżne, y, bardzo podobne do badań, y, przygotowanych przez Fundację Batorego. Szanowni Państwo, w naszej konferencji biorą udział, y, ludzie mediów, pani Małgorzata Raczyńska-Weinsberg, y, która kandyduje z listy warszawskiej, i pan Krzysztof Czaba-, Czabański, który kandyduje z Bielska. O uzupełnienie tych danych i o komentarz poproszę panią Małgorzatę.
Proszę Państwa, ja chciałam się odnieść do wyników badań Fundacji Batorego. Socjologowie badający Programy informacyjne dla Fundacji Batorego pokazali rzetelny, prawdziwy obraz tej sytuacji. Ale świadomość polityczną Polaków, gusty polityczne Polaków kształtują także inne programy, w tym programy publicystyczne, programy rozrywkowe, satyryczne, dziś głęboko zatopione w sosie politycznym, a nawet telewizje śniadaniowe, które bardzo często choćby samym przeglądem prasy i eliminacją pewnych tytułów prasowych już powodują pewną inną, pokazanie innej optyki. Dlatego wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę, że obraz tych badań jest więc niekompletny. I poza monitoringiem pozostaje taki program jak program Tomasz, Tomasz Lis na żywo, który niedawno widzieliśmy, który daleko uwłaczał inteligencji Polaków, inteligencji społeczeństwa i który uwłaczał także roli telewizji publicznej. A ten program pozostawał poza oceną socjologów badających rzetelność i obiektywizm mediów elektronicznych.
Dziękuję bardzo. Chciałabym poprosić o pana Krzysztofa Czabańskiego o wypowiedź dotyczącą doświadczeń, jakie wypływają ze spotkań w okręgu bielskim z, z wyborcami. Czy wyborcy uważają, że telewizja, telewizje w Polsce pełnią funkcję informacyjną, czy la, raczej interpretacyjną?
Znaczy ja dużo się teraz spotykam w Bielsku Białej, w Cieszynie, w Żywcu, w Pszczynie i wszędzie na tych spotkaniach bardzo takim mocnym motywem jest wołanie o uczciwe media, uczciwe, niezależne media. Wiele osób ma wrażenie, że ich światopogląd, ich opinie, ich głos nie znajduje miejsca w tych mediach głównego nurtu, które w tej chwili, które w tej chwili zajmują to miejsce głównego nurtu na scenie publicznej. Ja myślę, że, że to wołanie trzeba uwzględnić w planach politycznych, ponieważ, ponieważ wykluczenie z debaty publicznej co najmniej połowy narodu jest zagrożeniem dla demokracji. Dlatego po wyborach, po wygranych przez PiS wyborach i po utworzeniu rządu jednym z priorytetów będzie zajęcie się nowym otwarciem na rynku medialnym. Chodzi o wzmocnienie niezależnych inicjatyw medialnych, o usunięcie z prawa wszystkich zagrożeń dla niezależności dziennikarskiej i dla wolności słowa. Jednym zdaniem chodzi o to, żeby ludzie mieli media, w których mogą powiedzieć to, co myślą i żeby mogła się toczyć debata publiczna, a rząd powinien być tym zainteresowany, dlatego że im lepsza debata publiczna, tym lepsze i mocniejsze państwo.
Dziękuję bardzo. Jestem ciekawa, czy, czy nasze badania, te badania, które Państwu dzisiaj prezentujemy, będą omawiane właśnie w tych stacjach, które ze bezstronniczością mają, jak widać, duży kłopot. Czy będą miały na tyle odwagi.